Cześć kochani, witam Was serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was ponownie do dodatkowego filmiku. Widzieliśmy się dodatkowo w niedzielę, teraz jest środa, jak to oglądacie. No i pomyślałam sobie, że jest po prostu tyle tematów, że no trzeba dodatkowe filmiki tutaj wrzucić, zwłaszcza jeżeli chodzi o zapachy z Zary. Bardzo, bardzo często pytacie mnie o właśnie nowe wypusty zarowe, a więc tutaj kupiłam dwa zapachy tylko, pomimo że Zara ma całe szalone mnóstwo nowości. No i tutaj chciałam Wam zrecenzować zapachy właśnie jakie kupiłam, także jeżeli jesteście zainteresowani, to zostańcie ze mną. Mam na imię Justyna, to jest mój perfumowy świat. Jeżeli Wam się tutaj podoba, odwiedzacie mnie regularnie, ale jeszcze nie subskrybujecie, serdecznie zachęcam, aby to uczynić. Dwa razy w tygodniu się widzimy, przeważnie we wtorki oraz czwartki o godzinie 15, ale też widzimy się nadprogramowo, jeżeli jest o czym mówić po prostu. I jeżeli jeszcze nie wiecie, mam też anglojęzyczny kanał, jeżeli chcecie mnie tam wesprzeć, link w opisie, będzie mi bardzo, bardzo miło. No więc zacznijmy. Tak jak mówiłam, Zara ma, nie wiem co oni teraz kombinują, po prostu mam wrażenie, że co tydzień pojawiają się nowości. <laughs> I szczerze mówiąc, jeżeli mam być kompletnie szczera z Wami, tracę zupełnie zainteresowanie zapachami z Zary. Po prostu jest tego za dużo, ja się czuję przytłoczona i tak na dobrą sprawę, gdyby kupować w ogóle te wszystkie nowe zarowe wypusty, czy też nawet, no nie wiem, jeździć do sklepu co rusz, żeby tego wąchać, no to po prostu albo by nie starczyło czasu, albo nie starczyłoby pieniędzy. Jeżeli na przykład jeden zapach kosztuje około 100 zł, mamy, nie wiem, 10 nowości, no to co? 1000 zł bym na te zapachy musiała na przykład wydać i żeby je w ogóle przetestować, nie mówiąc o czasie, żeby to zrobić, no i za to w ogóle można mieć porządną butelkę niszy, więc ja uważam, że w tym momencie Zara już zjada swój własny ogon, troszeczkę przesadzają, ja wolałabym, żeby uspokoili się z tymi wypustami, zostali na tej serii, nie wiem, tam gdzie było Sand Desert at Sunset przez jakiś czas i po prostu skupili się na tym, co jest, żeby klienci mogli przetestować te zapachy. Teraz mam wrażenie, że Zara idzie na ilość bardzo, bardzo dużo i to jest takie fast perfume. Jak mamy fast fashion, to jest fast perfume, wiecie, cały czas, co tydzień coś nowego. No nawet przecież powstała seria inspirowana dniami tygodnia, zapach jeden na każdy dzień tygodnia. Dla mnie to już jest lekka przesada i tak jak mówię, bardzo, bardzo zniechęca mnie to do testów. Także no tutaj też często w komentarzach piszecie mi, czy widziałam nowość, czy wiedziałam, że nowa seria się pojawiła. Nie wiem, prawdopodobnie obiło mi się to o uszy, natomiast mówię tutaj wszystkim, którzy są zainteresowani Moimi recenzjami zapachów Zary. Nie mam pojęcia, ile ich się pojawi, czy ja będę testowała te nowości, raczej nie, bo tak jak mówię, po prostu tracę ochotę. Jeżeli coś mnie zainteresuje, po prostu to kupię, ale nie będzie to cała seria, chyba że to będzie nie wiadomo co takiego, że nie będę mogła wytrzymać, ale ja tutaj sobie zostawiam pełną dowolność. Nie chcę się w tym grzebać też, bo mam mnóstwo świetnych zapachów w swojej kolekcji, mam mnóstwo świetnych zapachów, które mogę przetestować też obecnie. Czy mam w ogóle plany inne zakupowe i nie za bardzo chce mi się zagłębiać w ten świat Zary, wydawać na to pieniądze i później po prostu, no nie wiem, świecić oczami, że wolałabym wydać na niszę. Także tak wygląda moje stanowisko w stosunku do Zary. Tak jak mówię, jeżeli coś mnie zainteresuje, tak jak tutaj te dwa zapachy, które mam, jeżeli coś przemówi do mnie pod kątem nut zapachowych, czy też nazwy, no to jak najbardziej będę to chciała chętnie przetestować. Natomiast nie chcę się zmuszać. Wiecie, że ktoś mnie tam poprosił o recenzję. Ja często biorę oczywiście Wasze sugestie pod uwagę, natomiast nie chcę się zmuszać, tutaj chcę robić taką swoją pełną dowolność, więc jeżeli coś mnie zainteresuje, to będzie, ale nie będzie to na pewno, wiecie, no recenzja całej serii, czy tam większości zapachów z danej serii, no to po prostu nie ma dla mnie sensu. Jeżeli Zara by mi wysyłała, nie wiem, perfumy co tydzień, no to może bym robiła takie serie, <laughs> natomiast absolutnie nie zamierzam się w to zagłębiać. Co Wy myślicie w ogóle o tych takich, no masowej produkcji wręcz tych perfum dla Zary, bo dla mnie to już naprawdę jest, no przesada i mam wrażenie, że tak klient też się czuje zalany tym. Być może osoby, które przychodzą do sklepu, nie siedzą tak bardzo w tym świecie perfumowym, no w ogóle tego nie zauważają, natomiast jak ja widzę w sumie co tydzień praktycznie nową kolekcję, to zamiast czuć ekscytację, czuję irytację wręcz, bo ileż tego można po prostu produkować. Także dajcie mi znać, co Wy o tym sądzicie. Ja uważam, że to jest gruba, gruba przesada i powinni przystopować, no ale prawdopodobnie za tym siedzą wielkie umysły marketingowe, które chcą sprzedać jak najwięcej. No ale dobra, do zapachów dwóch, które zdecydowałam się kupić, bo no po prostu tak, w jednym przypadku bardzo zachęciła mnie nazwa i też nuty zapachowe, muszę to powiedzieć. W drugim zachęciła mnie inna rzecz, mianowicie bardzo duże podobieństwo rzekome do jednego zapachu, który bardzo, bardzo mi się podoba, zapachu niszowego. Więc o tym sobie porozmawiamy. No zacznijmy od pierwszego zapachu może, którego nazwa przykuła mnie. Jest to zapach Spell Caramel. No więc ja ogólnie ostatnio jestem zwariowana na punkcie nut takich ciepłych, głębokich, takich, wiecie, otulających. Bardzo, bardzo polubiłam się z takimi gourmandowymi zapachami. No i tutaj nie mam na myśli takich dosłownych gourmandów, z małymi wyjątkami oczywiście. Jeżeli coś pachnie jak ciasto cytrynowe, tak jak Lemon Tart od Kalotinisa, no to zdecydowanie jest to mój klimat, natomiast jeżeli jest to coś takiego typowo jedzeniowego, to nie. Natomiast takie słodsze perfumy, które otulają, coraz bardziej będą otulały, zwłaszcza w tych miesiącach jesiennych, no to jestem jak najbardziej za. No więc wiem, że tam kilka innych zapachów też z tej serii wyszło, to jest już trzecia seria taka w tych butelkach, zaraz zobaczycie jakich. Ja bardzo, bardzo no, zainteresowana byłam tym zapachem, to chcę powiedzieć. No i dobra, Spell Caramel. Teraz troszeczkę inaczej wyglądają te opakowania. Tamta poprzednia seria troszeczkę podobne kartoniki były, ale inne. No i tutaj teraz mamy taki jakby rękaw, w którym siedzi ten kartonik. Nie mamy już tutaj nazwy perfumiarza, natomiast jeżeli chodzi o zapach Spell Caramel, to kreatorem tego zapachu jest bodajże Jordi Fernandez. No i tak wygląda kartonik bez tego rękawka. Tutaj mamy napisaną Olfactive Family, czyli rodzina olfaktoryczna. Jest to rodzina olfaktoryczna orientalna i mamy tutaj skład, więc od razu może sobie przeczytajmy, co w tym zapachu się znajduje pod kątem nut zapachowych. Jest to pomarańczowa sanguina. Nie wiem, czy sanguina, nie, to sangria to jest wino. Tutaj w nutach na Fragrantice była to po prostu czerwona pomarańcza, blood orange. Mamy imbir, mamy dawanę, mamy karmel, mamy tytoń, amber, czyli to nie jest ambra, tylko bursztyn, takie nuty bardziej, wiecie, żywiczne i mamy drzewo sandałowe. No i powiem Wam, że recenzję całej tej serii ma na swoim kanale Sebastian, The Perfume Guy. Jeżeli go oglądacie, no to być może już widzieliście. No i on ten zapach w ogóle mu najmniej podpasował podczas tej recenzji, tych wszystkich zapachów. Natomiast powiedział jedną rzecz, która niesamowicie mnie zaintrygowała. Już sama nazwa interesowała mnie, natomiast jedna rzecz mnie bardzo zaintrygowała, którą powiedział, mianowicie, że ten zapach ma podton praniowy. Jak taki, wiecie, dryer sheets, czyli w Stanach bardzo popularne są pralnie, dużo ludzi nie ma w ogóle pralki w domu, o dziwo, tylko ludzie w miastach na przykład chodzą do pralni, gdzie no musi pachnieć fantastycznie, ja uwielbiam zapach świeżego prania. No i dryer sheets tam to są właśnie pralki, są suszarki, no oczywiście ludzie też to w domach mają, ale tak mówił właśnie, że to jest takie uczucie, jakbyście weszli do pralni i czuli te wysuszone tam prześcieradła, wysuszone pranie takie pachnące. No i no totalnie to mnie kupiło. Pomyślałam, karmel, pranie, Praniowy gourmand. I muszę Wam powiedzieć, że jest w tym sporo prawdy. No więc tutaj sobie otwórzmy to opakowanie. Tutaj w ogóle znowu Zara deklaruje, że jest to buteleczka, którą można ponownie napełnić, natomiast tych, wiecie, dopełniaczy tych butelek, którymi można wypełniać, ani widu, ani słychu, nie ma niczego takiego osobnego, co byście mogli wlać później do tej butelki, która No, która tutaj jest, która się odkręca, także nie wiem, o co tutaj chodzi, czy to jest koncept, że możecie tam na przykład swój własny zapach, jakiś inny wlać, umyć tą butelkę, wlać swój zapach, czy o co chodzi, czy te wypełniacze, te napełniacze, te w ogóle ten zapas taki, ten refill się pojawi w Zarze, nie mam pojęcia. No i tak wygląda buteleczka. Tutaj też nie mamy, w tych poprzednich dwóch seriach było imię, nazwisko perfumiarza, tutaj teraz w tej chwili mamy Eau de Parfum, no i jest to Spell Caramel. Ja, jak wiecie, bardzo te butelki lubię. W swojej kolekcji mam Sun Desert at Sunset, który uwielbiam, i Evening Safari Drive, natomiast Evening Safari Drive niedawno poszło do nowego domu, ponieważ mam zapach bardzo podobny, lepszy, ale o tym w innym odcinku, bo po prostu nie starczyłoby nam czasu. Także Spell Caramel, powiem Wam od razu tak, opinie na temat tego zapachu są bardzo, bardzo podzielone. Dla niektórych osób jest to bardzo dziwny zapach, niektórym bardzo się podoba. Ja Wam od razu powiem, że musicie lubić słodkie zapachy, jeżeli chcecie z tym zapachem się zbratać lepiej, jeżeli chcecie go wybrać. Ja mam go dzisiaj na sobie. Powiem Wam tak, pierwsze 3 godziny ten zapach jest naprawdę bardzo, bardzo mocny. Dla niektórych może być obezwładniający. Ma on w sobie taki bardzo, bardzo słodki komponent, natomiast mi to w ogóle nie przeszkadza. Ja Wam powiem, że rozmawiałam z Andym, Gourmandy Andy na Instagramie, jeżeli jeszcze nie wiecie, ja od niego bardzo często pożyczam butelki, ale też mamy tak kontakt, wiecie, rozmawiamy o perfumach. Andy mi mówił, że dla niego ten zapach jest słodki, a on jest fanem gourmandów. I powiedział, że właśnie ten zapach jest dla niego słodki w taki sposób, w jaki słodki jest Skandal od Jeana Paula Gaultier. No i oczywiście tutaj nie chodzi o to, że to jest ten sam zapach, natomiast ma on w sobie po prostu taką ilość słodyczy, takiej wręcz chropawej słodyczy. No i w Skandalu faktycznie tak jest, no ja mam tą klasyczną wersję, bardzo, bardzo ją lubię. Jest to dla mnie taki wiśniowy likier, jest to dla mnie bardzo słodki zapach. Wiśniowy likier posłodzony jeszcze dodatkowo miodem, no i tutaj taką likierowość wyczuwam. Tutaj mamy tą pomarańczę. No i tą pomarańczę muszę Wam powiedzieć, że właśnie czuję, ale nie jest to taka typowa pomarańcza, wiecie, jakaś taka letnia, delikatna, tylko to jest dla mnie bardzo słodka, likierowa wręcz pomarańcza. Dokładnie to tutaj jest. Jest to pomarańcza zanurzona w karmelu. Jest to pomarańcza zanurzona w imbirze, posypana kardamonem, więc jest to zapach bardzo słodki, bardzo taki skondensowany, ale jednocześnie ma taki przyprawowy zadziorek, więc jeżeli lubicie bardzo słodkie zapachy, właśnie takie z przyprawami, myślę, że ten zapach będzie dla Was. No i właśnie ten twist tutaj jest tego świeżego prania. Ja naprawdę tak byłam bardzo tym zaintrygowana, tak jak Wam mówię, jak Sebastian o tym wspomniał. No i faktycznie gdzieś Już jak od razu psikniecie ten zapach, czuję taką praniowość i bardzo mi trudno powiedzieć, skąd to pochodzi. Jest to pewna taka ostra czystość. Ostra czystość, jak nieraz macie właśnie takie ostro pachnące proszki do prania, ostro pachnące płyny do prania. To nie jest też taka typowa, wiecie, praniowość, typowa proszkowość, właśnie taka do prania, że się tak wyrażę, to nie. Natomiast gdzieś to tam w tle czuć taką ostrą, bardzo wiercącą w nos czystość. Ja, tak jak Wam zawsze mówię, ja uwielbiam wszelaki efekt praniowości, wszelaki efekt jakichś takich no, detergentów do prania. Bardzo podoba mi się też efekt tych zapachowych chusteczek do suszarek. Jak byłam w Stanach już kilkanaście lat temu, to właśnie też mieliśmy w domu suszarkę i tam kupowałam takie chusteczki zapachowe do niej, które są chyba, nazywają się Tide albo są marki Tide i ja bardzo lubiłam ten zapach takiego no, rozgrzanego jakby detergentu, rozgrzanego prania, które pachnie bardzo, bardzo mocno i dokładnie tutaj taki efekt otrzymujemy gdzieś tam w tle. Plus jeszcze ten bardzo słodki, pomarańczowy likier przyprawiony jeszcze dodatkowo. Jeżeli tutaj zastanawiacie się, jak z tytoniem, tytoniu ja za bardzo, muszę Wam powiedzieć, nie czuję w tym zapachu, praktycznie w ogóle. Nie wiem, być może ktoś wyczuwa. Ja myślę, że tytoń jest tutaj ukryty w innych, pomieszany po prostu z przyprawami, z innymi nutami zapachowymi, także jeżeli tutaj się boicie, że być może, nie wiem, będzie to Wam przypominało Tobacco Vanille od Toma Forda, a na przykład takiego zapachu nie lubicie, czy jakikolwiek taki inny suchy tytoniowy zapach, nic z tych rzeczy. Nie jest to też w ogóle zapach podobny do Heroda Parfums de Marly, chociaż gdzieś tam chyba na Fragrantice widziałam jakieś podobieństwo sugerowane. Dla mnie absolutnie nie. Kompletnie inny zapach, bardzo, bardzo słodki, natomiast o dziwo ja bardzo, bardzo polubiłam się z nim. Mój mąż powiedział dzisiaj właśnie, jak ja ten zapach na siebie zaaplikowałam, że dla niego jest to zapach za ostry, taki sztucznie pachnący, więc ja myślę, że po prostu trzeba przetestować. Nie jest to rzecz, którą mogę Wam zagwarantować, że polubicie. No te zapachy są tak dostępne różnie, w sensie, że jak pójdziecie do sklepu, to niekoniecznie będzie ten zapach. Albo jeżeli nie macie Zary w swoim mieście w ogóle, no to kupujecie w ciemno i tyle na stronie. Natomiast no, nie jest to też taka wielka kwota, żeby nie wiadomo jak żałować. No także no tutaj musicie zadecydować, czy ten opis się Wam podoba. Musicie być przygotowani na to, że ten zapach jest trochę dziwny, bo to jest prawda, że on nie jest taki typowy. Dla mnie to jest na plus. Ja bardzo lubię takie dziwaczne zapachy. To na pewno nie jest zapach, który schlebia mainstreamowym gustom, pomimo że jest słodki. Jest trochę takim, no, dziwakiem. Dla mnie to jest gourmandowe pranie, więc ja totalnie, no, ten temat wzięłam na klatę, że tak się wyrażę, i bardzo, bardzo mi się ten zapach podoba. Natomiast musicie być ostrzeżeni, że ten zapach jest słodki, jest charakterystyczny. Niektórzy youtuberzy tam, których słuchałam na temat tego zapachu, chociaż nie ma za dużo recenzji, mówią, że ten zapach jest all over the place, tak samo, czyli tak po prostu jest takim chaosem. Niektórzy ludzie mówią też właśnie na Fragrantice, że nie za bardzo, niektórzy mówią, że super, no także musicie przetestować. Ja myślę, że to jest całkiem, całkiem ciekawa propozycja. Jak inne zapachy z tej serii, nie mam pojęcia, nie wiem, czy w ogóle chcę się interesować. Bez przesady, jest tego za dużo, tak jak mówię, ja mam wiele innych zapachów do testowania, więc tutaj na Zarze nie będę siedziała nie wiadomo ile, nie będę poświęcała czasu, natomiast ten zapach mnie zainteresował i uważam, że jest spoko. Jak z trwałością? Powiem Wam, że trwałość pierwsze 3 godziny jest naprawdę intensywna, w sensie jest ten zapach bardzo intensywny wokół Was, jest bardzo wyczuwalny, natomiast później 3-4 godziny i ja ten zapach przestaję praktycznie czuć. Natomiast nie wiem, czy to jest to, że mój nos się przyzwyczaił, czy ten zapach po prostu znika dosyć szybko. Ja polecałabym psikać ten zapach głównie na ubrania i na włosy. Na włosach bardzo, bardzo długo mi się trzymał i bardzo fajnie jeszcze został po prysznicu, po kąpieli, także to jest to. Bardzo często też mi piszecie, o, bo z Zary coś tam nie trwa, albo to nie trwa, tamto nie trwa. Wiecie co, ja tutaj zawsze mówię, że to jest tak niezmiernie subiektywne. Przede wszystkim pierwsza i najważniejsza rzecz, odpowiedzcie sobie na pytanie, ile psikacie, gdzie psikacie, bo jeżeli psikacie tylko i wyłącznie na skórę, bardzo zachowawczo, bardzo, bardzo duże prawdopodobieństwo, że zapach nie będzie na Was trwał za długo. Tutaj nawet niedawno z moją widzką rozmawiałam na ten temat na Instagramie i okazało się, że ona po prostu psika dosyć mało i być może ten zapach do tego nie trwa długo, więc ze wszystkimi perfumami to jest nieważne, czy to jest Zara, czy to jest oryginał, czy no oryginał, no Zara, oryginał, wiecie o co mi chodzi, czy odpowiednik. Często właśnie się wiesza psy na zapachach tańszych, że one nie trwają długo. Dla mnie niekoniecznie, jeżeli ja naprawdę wyczuwam, że zapach faktycznie no, słabo go czuję, trzeba go po prostu zaaplikować więcej i zaaplikować na różne powierzchnie, że się tak wyrażę, nie tylko na skórę, bo skóra jest bardzo kapryśna, w zależności od dnia czasami moja skóra zjada tak szybko zapach, że jestem sfrustrowana, nie czuję nic, więc jeżeli mam ochotę czuć zapach jakiś dany przez cały dzień, psikam na ubranie, psikam na włosy, no mimo że się nie powinno tego robić, ale ja to robię. No i też przede wszystkim tutaj przeguby rąk, całe ręce nawet można sobie spsikać, żeby ten zapach wokół Was tańczył, żeby bardziej się odrywał, także no tutaj to trzeba wszystko brać na logikę i pomyśleć, ile Wy tych psików używacie, bo mówienie, że zapach nie jest trwały, no to jest w ogóle niewspółmierne, bo no tak jak mówię, każdy psika inaczej, każdy ma inną chemię ciała, ale no też każdy psika na co innego po prostu, więc tutaj na to pytanie taka dygresja, musicie sobie odpowiedzieć i przetestować Różną ilość psików po prostu. Także Spell Caramel od Zary, no taki, tak jak mówię, polaryzujący, ale ja uważam, że bardzo, bardzo warty uwagi, no przynajmniej jak dla mnie. No i kolejnym zapachem będzie zapach Velvet Shadow z innej w ogóle serii, nie mam pojęcia. To jest seria, która się nazywa Into the Gourmand. Chyba to jest, nie wiem, z 10 zapachów, niecałe 10 zapachów, nie wiem. Jest wersja Into the Gourmand, jest wersja Into the Florals i właśnie Zara też mi dołączyła w ogóle próbkę zapachu True Amore właśnie z serii Into the Floral, więc zaraz sobie tutaj przetestujemy, bo ja nawet jej w ogóle nie testowałam, także spoko, że Zara dołącza próbki. Natomiast ja kupiłam znowu Gourmand Velvet Shadow. Dlaczego kupiłam ten zapach? Bo ten zapach widziałam, że ktoś porównywał na Instagramie do Oriany od Parfums de Marly, a ja Orianę testowałam nie tak dawno, zanim jeszcze nabyłam Barbie Zara, perfumy z Zary Barbie, które są już niestety niedostępne w ogóle nigdzie. I bardzo mi się ta Oriana spodobała. No i jak zobaczyłam, że Velvet Shadow to jest no niby klon Oriany, no to pomyślałam, dlaczego nie? Tym bardziej, że w tej serii można kupić 30 ml. Jest tam 80 ml chyba, albo 100, prędzej 80 i właśnie 30 ml. Więc pomyślałam, nie potrzeba mi aż tyle, 30 ml wystarczy w zupełności. No i tutaj, jeżeli chodzi o skład, to Zara nie jest za bardzo wylewna, bo mamy tutaj bergamotkę, jaśmin i pianki marshmallow. No i dokładnie podobną strukturę, no oczywiście o wiele bardziej bogatą, ma Oriana od Parfums de Marly. Zastanawiałam się też w ogóle, jeżeli Wy się też zastanawiacie, czy ten zapach nie będzie klonem Barbie, bo Zara bardzo lubi siebie klonować. Taka jeszcze mała dygresja, jest zapach nowy też w Zarze. Tym razem w cylindrycznej butelce, nazywa się, kurczę, i cały czas przed nagraniem tego filmiku pamiętałam tą nazwę, a teraz nie pamiętam. Into the Night Life? Nie pamiętam, po prostu wyleciało mi to całkowicie z głowy. Nieważne, w każdym razie jest, być może tutaj przypnę komentarz, jak sobie przypomnę, po prostu dramat. Zawsze jak mam się wypowiedzieć, to zapominam. Jest zapach, który jest klonem Sun Desert at Sunset. Podobno. Podobno ma lepsze parametry, nie wiem, nie interesuje mnie to, szczerze mówiąc, bez sensu, dlaczego Zara klonuje samą siebie. Zapach jest pewnie podobny do Kilian Angels Share też, no bo Sun Desert at Sunset jest podobne do Kilian Angels Share też. Natomiast jeżeli chodzi o Velvet Shadow, no to tutaj jest taka trzydziesteczka, bardzo wdzięczna butelka, bardzo fajna, no to już można zabrać ze sobą z większym powodzeniem niż takiego wielkiego kloca, jakiego tutaj mam za plecami, także to będzie na pewno coś lepszego. No i te buteleczki też są refillem, też możecie je odkręcić, też możecie wlać perfumy. Oczywiście do tej serii też nie widziałam żadnych refilli, więc nie mam pojęcia, o co tutaj chodzi.
No i jeżeli chodzi o moje wrażenia, ja ten zapach nosiłam już na sobie, globalny test był poczyniony, był poczyniony też wieczorny test. No i ja Wam powiem, że jeżeli szukacie fajnego klona Oriany Parfums de Marly, myślę, że ten zapach będzie idealny. Aha, no i jeszcze miałam wspomnieć, że zastanawiałam się, czy to nie będzie klon Barbie. Barbie jest zapachem o wiele bardziej słodkim, o wiele bardziej pudrowym. Więcej tam mamy nacisku położonego na tą piankę marshmallow właśnie. I Zara Barbie jest bardziej też taka jak guma do żucia w swojej bazie. Jest trochę podobna do, no choćby Oriany właśnie Parfums de Marly, czy tego zapachu, natomiast trochę jest o wiele bardziej słodsza, jest o wiele bardziej skondensowana. Ja bym nawet ośmieliła się powiedzieć o wiele bardziej wieczorowa, taka ciężka. Barbie naprawdę ma rewelacyjną trwałość na mojej skórze, na ubraniach, jest totalnym killerem zapachowym, naprawdę. Jeżeli chodzi o mnie, ja trochę więcej psiknę i jest totalnie na cały dzień ok. Natomiast tutaj, jeżeli chodzi o Velvet Shadow, jest to dla mnie zapach taką, jest ten zapach taką bardziej codzienną <laughs> wersją Barbie, można tak powiedzieć, jest łagodniejszy, jest bardziej taki świeży, jest bardziej praniowy też, bo Oriana w ogóle od Parfums de Marly w sobie ma dla mnie właśnie taką leciuteńką praniowość i to zapewne jest uzyskane dzięki kwiatowi pomarańczy. Tutaj w ogóle też jest kwiat pomarańczy, natomiast oni nie wspomnieli o tym w składzie. No także struktura zapachowa, cała ta piramida zapachowa bardzo przypomina Orianę od Parfums de Marly i faktycznie ten zapach też jest no bardzo, bardzo podobny. Tak naprawdę w powietrzu, jak dla mnie, no nie wiem, 98%, no oczywiście pewnie się ktoś znajdzie, no to wcale nie jest podobne do Oriany od Parfums de Marly, no na pewno nie robili tego ze składników takich jak Oriana jest z nich zrobiona, oczywiście jak zwykle po polsku, no to nie są składniki takiej wysokiej jakości zapewne. Natomiast ja uważam, że <laughs> mając Velvet Shadow absolutnie nie potrzebuję Oriany od Parfums de Marly. Nazwijcie mój nos chłopskim, że się nie znam, natomiast no tak jak mówię, jeżeli coś pachnie dobrze, dla mnie, na mnie, ja nie widzę sensu inwestowania więcej w Orianę. Ten zapach ma taką dosyć średnią trwałość, jak sobie go wczoraj nosiłam cały dzień. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że jak jednego dnia zaaplikowałam po prysznicu naprawdę dwa psiki, to czułam ten zapach bardzo, bardzo mocno i jeszcze muszę Wam powiedzieć, że jak się obudziłam, to czułam też wyraźnie. I jeżeli chodzi tutaj o projekcję, no to bardzo mi zawsze jest to ciężko określić, bo ja czuję sama siebie i to tylko mogę powiedzieć Wam, jak mocno siebie czuję, to wydaje mi się, że projekcja jest całkiem spoko. Natomiast powiem Wam, że właśnie jak psiknęłam się tym zapachem dwa razy, to mąż z drugiego pokoju, dosyć mocno oddalonego, poczuł ten zapach, więc no powiem Wam, że musi być nieźle. Także ja radzę się zainteresować. No jest to zapach takich właśnie pianek marshmallow pomieszanych z właśnie tym kwiatem pomarańczy. Mamy tutaj tą lekką świeżość, no i właśnie tak jak w Orianie mamy taką leciutką, pudrową praniowość, coś takiego. No mi się bardzo ten świeży taki aspekt w Orianie podoba, połączony z tym delikatnym gourmandem. Tu oczywiście też będą pewnie pytania o podobieństwo do Kilian Love Don't Be Shy. Dla mnie Oriana nawet, która jest bardzo porównywana do Kiliana, Oriana czy ten zapach, czy Barbie w ogóle, są to zapachy jak dla mnie przynajmniej kompletnie niepodobne do Kilian, powiedziałam Angel Share, Love Don't Be Shy. Ja w ogóle chyba w innym filmiku też taki błąd popełniłam, także przepraszam, jak się dużo tutaj mówi nazw zapachów, to się wszystko myli. Love Don't Be Shy nie jest to dla mnie tak bardzo podobny zapach. Może jakieś tam maleńkie frakcje tego zapachu, czy te pianki marshmallow, troszeczkę tego kwiatu pomarańczy, ale dla mnie Love Don't Be Shy to jest przede wszystkim zapach, tak jak Wam mówiłam, Bioparoksu, takiego leku wziewnego, który ja zażywałam w latach 90. jako dziecko. To był czysty zapach kwiatu pomarańczy, takiego mocnego, świdrującego. No i to jest właśnie taki zapach Bioparoksu z piankami marshmallow, to jest dla mnie zapach Kiliana. Ja bardzo ten zapach w ogóle lubiłam zawsze tego leku i stąd pewnie moja miłość do kwiatu pomarańczy, pomimo że to był lek i powinien mi się kojarzyć z chorobą, to ja ten zapach bardzo lubiłam i do tej pory lubię kwiat pomarańczy w perfumach. W ogóle mi to nie przeszkadza. Także tutaj tego bioparoksowego efektu nie macie. Kilian dla mnie jest bardzo, bardzo mocno nasycony właśnie kwiatem pomarańczy, takim olejkiem wręcz z tego kwiatu, pomieszanym jeszcze z piankami marshmallow, więc to jest znacznie taka delikatniejsza, znacznie transparentna, znacznie, znacznie bardziej transparentna kompozycja. Także ja uważam, że naprawdę spoko, fajne perfumy, takie na co dzień, żeby sobie wrzucić do torebki, dopsikać się oczywiście, jeżeli nie czujecie, natomiast bardzo, bardzo ładnie ten zapach też pracuje na Waszej skórze i powiem Wam, że robiłam test nadgarstkowy ręka w rękę z Orianą. No Oriana jest bardziej skondensowana, bardziej słodsza, no taka, nie wiem, czy mogę powiedzieć, że bardziej szlachetna, no na pewno jakiś bardziej wprawny nos to wyczuje, ale uważam, że jeżeli postawilibyście dwie osoby przy sobie pachnące Orianą, a druga Velvet Shadow, ja myślę, że dużej różnicy nie ma. Także spróbujcie sobie, jeżeli Oriana jest poza Waszym zasięgiem, to Velvet Shadow będzie naprawdę bardzo fajną alternatywą. No i znów ja nie wiem, jak długo te zapachy będą w kolekcji, czy one się utrzymają, czy oni je wycofają. Jak wiemy, Zara robi totalną sieczkę z tymi zapachami. Bardzo ładnie wyglądają te dwie butelki, tak minimalistycznie. Jeszcze właśnie jakaś minimalistyczna kolekcja powstała. No, minimalistyczna kolekcja, ale absolutnie <laughs> Zara do tego się nie stosuje. No i jeszcze szybko z tym True Amore. True Amore, True Amore, nie, mieszają tutaj dwa języki. Into the Floral i w ogóle mi się wydaje, że być może ten zapach będzie podobny do Deliny od Parfums de Marly znowu. Gdzieś to zasłyszałam, ale nie wiem, czy mam rację. Floral. Tutaj mamy napisane grapefruit, róża i wetyweria. Zobaczmy.
Podobny bardzo do też kreacji Zary. To jest zapach, który ja miałam w swojej kolekcji, ale pozbyłam się go. Zara Fashionably London. Bardzo, bardzo podobny, trochę bardziej zielony, ale to tutaj na tym papierku musiałabym przetestować na skórze. Tak, jeżeli jesteście miłośnikami Deliny od Parfums de Marly, to zdecydowanie będzie to zapach dla Was. No natomiast Delina jest jeszcze bardziej wiercąca, ona ma bardzo mocne też piżmo w sobie, więc oczywiście nie będzie to to samo. Delina ma też nuklearną, absolutnie nuklearną trwałość, natomiast jeżeli ktoś, nie wiem, nie ma jeszcze z jakiegoś względu Fashionably London, a uwielbia Delinę, no to ten zapach True Amore może być dla niego, dla niej. Natomiast ja nie wiem, czy jest sens, dlaczego Zara tak bardzo siebie duplikuje. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, dokąd zmierza ten sklep. Ja pewnie będę śledziła te premiery, ale to z takim przymrużeniem oka i z lekką irytacją <laughs> czasami po prostu, bo tak jak mówię, jest tego za dużo. Także dajcie mi znać, czy interesują Was te dwa zapachy, albo True Amore. Dajcie mi znać, tak jak mówię, co myślicie o tych bez przerwy, o tym strumieniu wypustów Zary. No bo tak jak mówiłam, to jest dla mnie męczące i bez sensu. Dajcie mi znać, jakie jest Wasze zdanie na ten temat. Bardzo Wam dziękuję dzisiaj za oglądanie i do zobaczenia już jutro. Do zobaczenia. Pa, pa.